No i witam was serdecznie. Kolejny mroźny bardzo poranek. No, miało być chłodniej, miało być cieplej, a się okazało, że było jeszcze chłodniej, minus 17 było z rana, jak zaczynałem pracę. Rozładowałem hurtownię. Tak jak w poprzednim odcinku tam oglądaliście, to jechałem właśnie na Bełchatów już bardzo późnym wieczorem. No i teraz coś tam znaleźli pod Warszawę. Zapomniałem, jak się nazywa, bardziej przy Żyrardowie już, więc jeszcze nie Warszawa, tylko jakaś też hurtownia budowlana i mam załadować się i tam jechać. A później ciekawe, co tam wymyślą dalej, no. Czy będę wracał tak, czy po prostu, słuchaj, coś tam wezmę. Tam często spod Warszawy bierzemy śmieci, więc może się uda, ale jak nie, no to nie wiem, co oni tam innego wymyślą. Różne rzeczy mogą. No nic, jadę. Będzie okazja, żeby timelapsa wam nagrać. Tylko szyba jest uwalona strasznie. Będę musiał tu ją przemyć. Tylko muszę wycieraczki odkleić, bo chyba przymarzły, więc wolę nie włączać teraz. Później sobie to zrobię. Przy załadunku jak będę, to szybko wezmę je tam. No i tyle, nie? Jedziemy ładować i w drogę. No mam nadzieję, że wrócę w tą zimnicę dzisiaj do domku. A jak nie, no to jutro wrócę, bo jutro czwartek, ja do jutra pracuję i piątek mam wolny, więc w razie czego to już zgłosiłem, wziąłem bańkę 5 litrów, no już nie będę dzisiaj dolewał, starczy mu na dzisiaj, to mu starczy. I słuchaj, wleję mu to jutro przed zaczęciem roboty i po prostu zobaczymy, na ile starczy te 5 litrów. Okaże się. Dobra, odezwę się później.
No, aktualizacja. Rozładowałem tam. No i wracam się pod Sulejów i znowu ładuję tą cegłę co wczoraj. Też ten sam adres w Bełchatowie. Więc widocznie tam nic nie było. To ich trochę poratowało. No i co, tam zdecydowanie cieplej, nie? Zdecydowanie, ale wiecie co? Znowu się plandeka rozpieprzyła. Jeszcze nie do końca, ale blisko, nie? Blisko jest i myślę, że jak tam będę otwierał, to znowu się coś podrze. Ale no jeszcze byle jutro przeżyć. Ja już mu nawet nie będę zgłaszał, tylko pytałem się go dzisiaj rano o to, no mówił, że tam jutro będzie dzwonił do takiej firmy pod Bełchatowem i po prostu oni tam może to od razu by wzięli, nie?
No trzeba to zrobić, trzeba, nie ma wyjścia, po prostu to jest nie do wytrzymania. Chociaż tam plandeka już lekko szła, bo po prostu, słuchaj, tam było na plusie praktycznie, nie? Już było -1, tu nawet pokazuje -1, a tam to było tak, -1 chyba było max. I naprawdę już była różnica, nie? Żeby tą plandekę przeciągnąć. No była tak lekka, że aż miło się ciągło, ale mówię, ta rolka jedna się tam totalnie blokuje, no i pociągłem znowuż i znowu się rozerwała, tylko że pasek tam się teraz odkleił, wiecie, i on tak wisi, on trzyma tą rolkę, jeszcze ten pasek, ale on już się nie trzyma plandeki, nie? I ta plandeka tak teraz tam bardzo dziwnie zwisa i to brzydko wygląda, a dwa, że no nie da się tego po prostu normalnie obsługiwać, no nie da się, bo to prędzej czy później znowu się tam urwie albo się podrze. Muszą koniecznie to zrobić teraz, bo jak tego nie zrobią, to ja no nie wytrzymam, nie? Więc mam nadzieję, że jutro się uda po pracy zaprowadzić już i niech zaczną działać, bo mówię, to szkoda po prostu nerwów na to, tak? Bo to, mówię, to jest strata czasu, strata siły, bo to musicie się szarpać z tym. No musi to być porobione wszystko, nie? Wszystko, co tam trzeba, to porobić. Ja wpisałem na karteczkę, mam taką tutaj karteczkę i słuchaj, ta po prostu, żeby to ogarnęli. No jadę, nic, załaduję. Mam nadzieję, że timelapse się podobał. Praktycznie całą drogę, jak jechałem, to prawie cały timelapse był nagrany. <clears throat> No i tyle, nie? Później się załaduję, no może się odezwę, a jak nie, to jutro się odezwę, bo ta sama robota. Jutro ciekawe, co tam dostanę, czy coś krótszego, no ale obstawiam, że na pewno, bo jutro ostatni dzień pracuję. Będę jeszcze prowadził, wiecie, później. Nie wiem, czy ciągnik zostawię, czy nie, ale raczej będę musiał go zostawić, bo pewnie będą od razu go na halę nie wpuszczą. No od razu naczepy na halę nie wpuszczą, tylko pewnie będą musiały sobie tym ciągnikiem wciągnąć, więc zostawię po prostu ciągnik, chyba Prezio po mnie przyjedzie, no i tyle, nie? No bo co innego zrobić. Ach. Dobra, kończę. Jak dzisiaj się nie odezwę, to znaczy, że już mi się nie chciało i odezwę się jutro. Witam serdecznie, dopóki bateria mi nie padnie, to chwilę nagram, bo od rana w ogóle nic nie nagrywałem, w ogóle zapomniałem o tym. A to ktoś zadzwonił, a to tu robota, wiadomo jak jest. Jadę jeszcze, słuchajcie, do Łodzi na rozładunek i do Łasku. No i później wracam prawdopodobnie z tą naczepą już tam mam nadzieję, no jeszcze. O czym to ja mówiłem, bo mnie rozłączyło.
Że później chyba tą naczepę prowadzę do naprawy. Tam chyba z ciągnikiem razem zostanie, a ja po prostu pojadę z prezesem po swój samochód i koniec tego tygodnia. No rano dzisiaj to musiałem po prostu odciąć ten pasek jeden, co był klejony, bo tak się blokowała rolka, że znowu, znaczy no plandeka się nie podarła, tylko ten pasek się cały urwał tam w środku i to wszystko się napinało tylko, nie? Więc ja to uciąłem w cholerę. Tą rolkę trochę tam rozhuśtałem, na razie się normalnie przesuwa, ale to jest wszystko do wymiany. Nie ma co zwlekać w ogóle. No i tyle, jadę do tej Łodzi, zobaczymy, jak to będzie. Ściągniemy. Musiałem opuścić fotel sobie, bo słuchajcie, gdzieś dziwnie mi piszczy strasznie tam, chyba od tego zimna. Po prostu mi tak dziwnie piszczy i to aż mnie ciarki, słuchajcie, przechodzą. Ja nie lubię tego dźwięku, bo to aż mi daje po uszach tak strasznie, nie? Nie opiszę tego, nie jestem w stanie tego opisać, po prostu go nienawidzę. Nienawidzę tego i po prostu no musiałem opuścić fotel, nie? No ale nic, mi tam to nie przeszkadza jakoś specjalnie. Nawet nie jest tak źle. No i tyle, nie? Niech się już skończy ten dzień. Miejmy to za sobą dzisiaj. Więc tak to wygląda. Do później, raczej nie będę się już odzywał, to później się odezwę. Na pewno jak już będę wracał, więc chyba wtedy i to będzie chyba ostatnie ujęcie tego nagrania, albo jeszcze u siebie w renówce, w samochodzie się odezwę. No zobaczę jeszcze, jak to zrobić, nie? Muszę pamiętać, żeby tu wszystko zabrać, bo najważniejsza jest karta tutaj do samochodu, żebym mógł odpalić samochód, żeby nie została, bo <laughs> będę musiał znowu się tam wracać. Dobra, to do usłyszenia. Zobaczymy, jak to tam będzie. Mam nadzieję, że w miarę. I się zima zaczyna. Jak nie mrozy, to będzie śnieżyć. A, no tak będzie. Oby to rozładować, bo jestem już po pierwszym rozładunku. Jadę na drugie do Łasku i chyba kończę. Raczej na pewno. Zresztą obstawiam, że 14-15 powinienem być już rozładowany.
No jak ja nie lubię Łodzi, to uwierzcie mi, jeszcze teraz jadę tu krócej oczywiście, bo mógłbym jechać dookoła na A1 i tam oblecieć. Ale już przez to miasto pojadę, tylko to będzie trwać, będzie trwać po prostu, no. Jak ja kurwa nienawidzę tych świateł tutaj, to jakiekolwiek, a tam między 713 a 91 to są dopiero ciekawe światła. Pod tym wiaduktem, jak się wyjeżdża na 9.1 na przykład, powiedzmy w stronę tutaj Warszawy, bardziej jakbyście chcieli wyjechać w stronę Piotrkowa Trybunalskiego, czyli w lewo musicie skręcać. To ja pierdolę, co tam jest, słuchajcie. Tam jest świateł najebane, każde inaczej działa i jest zamieszanie przez to, nie? No dobra, no. Czekaj, bo muszę się tu skupić, bo to... Kurwa. Tam misiaki stały, nie chciałem, żeby zobaczyły tej kamery, bo zaraz by pojechały za mną. Jeszcze bym dostał mandat, a mi się tak chce dzisiaj, że wcale mi się nie chce. No dobra, tak to wygląda. Łódź będzie zaraz zasypana. Chyba że trochę popadło, ale tak patrzę, że będzie chyba padać cały czas znowu. Patrzę na gogle, czy tam się co nie odpierdziela, ale już widzę korki będą, nie? Nie mówię tutaj, ale tam przy tej właśnie 91, jak się wyjeżdża na tym zasranym skrzyżowaniu, gdzie tam tramwaje, wszystko tam jeździ dosłownie, no to tam naprawdę, że jest cyrk, nie? Tam jest cyrk tak co dzień bez przerwy. A jeszcze ostatnio tam jechałem, to się słuchaj, na chuj ty stajesz. Na chuj ty stajesz, no zobaczcie idiotę, kurwa. Zielone, kurwa, jest, a on sobie zatrzymuje się, no co za pajac to... Ach, ja nie wiem, czy ci ludzie, kurwa, jak śnieg zobaczą, to rozdwojenia jaźni dostają, czy co? To jest naprawdę, że czasami to nie do pomyślenia nawet. No niby tu na 14 bym mógł jechać, ale tu jest też niby zakaz, chuj wie, czy tu jechać. A chyba lepiej nie będzie, lepiej chyba nie będzie. Wszystko będzie się korkować po prostu, teraz już powoli, bo to jest taka godzina. Jeszcze niektórzy jak ciamajdy widać jeżdżą, to...
Brak słów. Poszedł tym Mercedesem, ale pusty jest. Też bym tak chciał już, ale jeszcze trochę muszę. No patrzcie, kurwa, jak się wciskają, nie? Jakby mogli, to by ci kurwa wjechali pod samochód. Pod naczepą by się schowali, nie? Dobra, odezwę się później, nie ma co tutaj nagrywać, bo trzeba się skupić. Jesteśmy właśnie na tym słynnym skrzyżowaniu. Po prostu to jest porażka, nie? Ja myślałem, że będzie tu w miarę, ale to się tak toczy, że nie do pomyślenia to jest. No i jeszcze ten śnieg pada, ale niech se pada, już niech ten śnieg se pada, nie? Tylko po prostu to tak jest, jak jest, no. Trochę się tam coś rusza, ale każdy wpycha się gdzie może. Na ostatnią chwilę najlepiej, nie? Ja to już tam stoję od jakiegoś czasu, bo tu duży ten korek był. Nawet nie wiem, no. Teraz w miejscu 3 minuty stałem, no tak, no 6 minut, 7 to już stoję na pewno, nie? No ale widzicie, zielone światło, a tam wszystko stoi, bo po prostu... Ja nie wiem, kto te światła wymyśla, ale to skrzyżowanie jest tak popieprzone, że to nie da się opisać tego, nie? Ja po prostu tu nie lubię być. Nie lubię tu być w tym miejscu, ale... I najlepiej, żeby mieć wtedy zielone wszystkie światła, bo jak staniecie kurwa na jednym, to będzie problem, nie? Bo się wszystko może zaklinować. No, z takiej perspektywy was troszkę nagram, bo jeszcze tak aż nie nagrywałem. No ale dobra, to za chwilę się połączymy znowu, jak już stąd wyjadę najwyżej. No powiem wam, że miałem farta normalnie, nie? Wszystkie światła zielone na ostatnią chwilę chyba przeleciałem. No jakbym się zatrzymał na tym ostatnim, znaczy nie, przedostatnim, to zablokowałbym przejazd kolejowy, bo tam tramwaje jeżdżą i po prostu zablokowałbym przejazd kolejowy i wiecie, tramwaje by widziały, to by nie przejechały mnie, ale wszystko by się zaczęło blokować, nie, przez to, no. No i to tak jest, kurwa, no. Kto to wymyśla, to ja nie wiem, no. No, tego. <laughs> Dobra, lecimy. Słuchajcie, tylko jeszcze trzeba będzie na 14 odbić najlepiej. Na 14 odbić i lecimy tam do S14. Może kolegę spotkamy, bo on tutaj też miał przyjechać do Łodzi, za mną był.
Jest bardzo możliwe, ale nie wiem, jak to będzie. No ale chyba nie, bo on tam dalej miał jechać. Miał jakieś dwa miejsca ponoć. Tam jeszcze gorzej chyba miał, bo musiał aż w centrum lecieć tam aż... Ach, szkoda gadać. O, jak nawija Wilitapia z kareczką. O, mają swój region i muszą chłopaki robić. Żeby w miarę, a tam mu się nic nie sypie chyba. A nie, sypie się sól, dobra, sypie się. Myślałem, tam się nic nie sypie. Bo czasami się zablokuje, nie? To wie to jak jest. No ale dobra, lecimy. No troszkę was nagram, tak, bo w sumie to z takiej perspektywy to za bardzo wam nie nagrywałem. Chyba że z telefonu gdzieś tam kiedyś. A, tutaj tak samo ta droga, no też się tu lubi korkować. No ale to już i tak szybciej idzie jak tam, nie? Więc to jest, wiecie, różnica. Się nawet nie ma co spieszyć, bo zaraz będzie radar, a tutaj z górki czasami lubi się włączyć czerwone. Albo już się świeci. Chyba zielone. Na razie zielone, ale... A to tyle co chyba się musiało włączyć. Ale trzeba uważać, bo ono się w każdej chwili może zmienić, nie? Jest tak nieprzewidywalne, jeszcze mało tego tu zrobili oczywiście kamery, nie? Na większości teraz jest, jeszcze u nas w Bełchatowie nie ma nigdzie, ale no już na wielu po prostu miejscach w kraju, no po prostu słuchajcie, dowalili kurwa wszędzie kamer, w Piotrkowie Trybunalskim też. Jest tylko patrzeć, aż będą mandaty zbierać. No i wiadomo, no budżet państwa będzie uregulowany jakoś tam kiedyś, nie? Albo już dawno jest uregulowany, tylko my sobie nie zdajemy sprawy, ale nic to nie daje, bo i tak ci, co jeżdżą jak wariaci, to będą jeździć i... No i to się nie zmieni. No my to akurat odbijamy na 14, więc nie będę pasa zmieniał, bo ja jestem przyzwyczajony, żeby jechać na ten środkowy, ale tym razem nie.
Mógłbym tam jechać do Eski, ale po co, nie? Jak i tak będę musiał z powrotem na S14 wlecieć później, bo w Łasku jest zamknięte centrum dla ciężarowych, bo tam jest remont drogi, tam robią rondo i po prostu tam można by chyba przejechać, bo mi kolega powiedział, on tam jeździ co tydzień on prywatnie i mówi, że tam normalnie by przejechał ciężarówką, ale jest zakaz, bo to rondo robią i żeby tam, wie, tam za bardzo ruchu nie klinować, to nie ma co tam się pchać. Dobra. No i tyle, nie? Później się odezwę najwyżej jeszcze. Nagram wam może wjazd albo wyjazd, chociaż tam wjazd to jest łatwy do tego. Nie, to tam gdzieś może później na powrocie zobaczymy. No i dobra, słuchaj, ta, wracam na Bełchatów. Tam, gdzie miałem zostawić auto, to zostawiam. No i będę kończył. Prezio po mnie podjedzie. I koniec tygodnia. 4 dni pracy, dość ciężkiej, ale jakoś poszło. Jakaś satysfakcja zawsze będzie z tego. Chociaż ręce strasznie, strasznie suche od tego mrozu. Po prostu mam problem z łapami, będę musiał to smarować. Dzisiaj na zakupy jadę, więc krem kupię. No i tyle, moi drodzy. Tyle. Ja będę kończył materiał, bo to nie ma co dalej tutaj chyba ciągnąć. Nie wiem, ile tam tego materiału się nagrało. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Że nie będzie narzekań, chociaż no, jeśli chodzi o moje narzekania, no to czasami to jest po prostu normalne i to trzeba przyjąć, jak się to ogląda, a jak się komuś to nie podoba, no to po prostu nie musi tego oglądać. No to jest bardzo prosty temat. S8 tu właśnie mamy, ale miałem lecieć tak jakoś, ale mówię, kurde, przez Łask nie przejadę, bo rozbudowane wszystko, znaczy przebudowywane. To mówię, tędy jadę, będzie chyba najszybciej. Akurat w sam raz. Od Zelowa będzie akurat tam dojazd do firmy, w której będą mi robić naczepę i mam nadzieję, że ją zrobią jak należy, nie? Ja to jeszcze sprawdzę w poniedziałek. No chyba, że się coś opóźni i będę musiał czekać jeszcze. Bo też może być tak, że oni po prostu się nie wyrobią i będę musiał czekać do, nie wiem, wtorku albo powiedzmy, że do południa w poniedziałek, nie? No ale zobaczymy. Może zrobią akurat 2 dni na tą będą mieć, więc myślę, że powinno się to udać.
Moi drodzy, no tyle. Ja wam dziękuję za uwagę. Uciekam. Udanego weekendu życzę, bo to akurat na weekend będę wrzucał. Udanego weekendu. Może dla niektórych początek tygodnia, bo dopiero wyjeżdżają w trasę. Żeby na poniedziałek dojechać gdzieś tam za granicę. Bo często tak jest. Tak więc no, szerokiej drogi wam życzę. No i tyle, nie? Nie jestem najlepszy w tych pozdrowieniach i życzeniach, więc po prostu życzę wam szerokiej drogi. O, tu się chyba ciągnik komuś zepsuł. Ursus? Czy co to jest za ciągnik? Ta 30, 60. To chyba się zapowietrza, nie może ujechać. A, zdarza się, pompka tam jest, na bank pompka walnięta i... Albo co w baku. My na przykład w naszej 60 na wsi to mamy lejek od paliwa plastikowy wpadł, nie? Dosłownie, ja nie wiem, chyba tak, coś tam było, że wpadł i on tam, nie wiem jakim cudem to było, ale to już dawno, dawno tam jest. Już tyle czasu tam jest, że masakra. No i se jest, nie? Tam trzeba po prostu paliwa dolewać więcej, bo jak będzie rezerwa, to wtedy on się zapowietrza, bo gdzieś tam się ten lejek dostaje do filtra, do smoka i po prostu nie ciągnie paliwa, nie? Ale odpowietrzyć jeszcze ciągnik to jest nie tak najgorzej. Gorzej z ciężarówką czy samochodem. Dobra, to na tyle. Do zobaczenia, nie będę się rozgadywał, bo mi się nie chce. Już mi się nie chce, nie? Gadać mi się już nie chce. O, już dosłownie już dzisiaj to i tak w miarę kończę. Myślałem, że trochę później będzie. Pewnie zima za oknem będzie jutro. Chociaż tutaj tak nie pada, ale w Łodzi padało, jak widzieliście. Ale to jeszcze przyjdzie, przyjdzie pewnie. Trzymajta się, pozdrawiam.